Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dla wszystkich uczniów jest to najwspanialsza uroczystość w każdym roku szkolnym. Uroczystość, po której udają się do klas, odbierają świadectwa i mają 2 miesiące pięknych, daj Boże, słonecznych wakacji. Tak też stało się w tym roku. Minęło 10 miesięcy długiej nauki, wytężonej waszej pracy. Uczniowie, którzy przez ten ostatni rok szkolny ciężko pracowali, wykazali się aktywnością zarówno w nauce, jak i w pracy społecznej w szkole, systematycznie do szkoły chodzili, otrzymają świadectwa z wyróżnieniem w klasach 4-6 oraz nagrody książkowe oraz dzieci młodsze w klasach 1-3 także zostaną wyróżnieni przez swoich wychowawców. Także życzę Wam wszystkim w imieniu wszystkich nauczycieli udanych, słonecznych i przede wszystkim bezpiecznych wakacji. Za chwilę uczniowie, którzy wyróżniali się w roku szkolnym nauką i wzorową postawą, otrzymają nagrody książkowe. Prosimy Julię Agatowską z klasy 4A. Jagoda Kurzawa. Marysia Stawnicka. Zuzia Miezgiel. I ostatnią osobą z klasy 4A jest Fabiola Maciejewska.
Oczywiście to nie była ostatnia osoba z czwartej A, bo jeszcze została Kamila Urban. Była jeszcze Zuzia Bigos, ale one są cztery osoby. Poprosimy do nas Jakuba Kalouska. Gratulujemy. Kasia Kaleta. Malwina Hasik. I ostatnią osobą jest Paulina Folcik. Dziękujemy bardzo wychowawcy klasy czwartej B. Otrzymało 8 osób. Poprosimy do nas Stasia Ciućkę. Także od wychowawcy pani Moniki Mieliborskiej. Gratulacje. Kuba Dudziak. Brawo, klasa 5A. Weronika Łęcka. Oliwia Suszek. Kasia Szczepanik. Ania Szpak. Michał Tomczyk. Norberta Bala oraz Magdalenę Kalbarę. Prosimy do nas Nadię Antonowicz. Natalia Gołowkin. Julka Słobodzian.
Justyna Stankiewicz. I żeby tradycji stało się zadość, że w piątej C ciągną dziewczyny, Weronika Wąsowska. Mamy wśród nas ucznia, który w całym roku szkolnym nie opuścił nawet jednej godziny. Tym uczniem jest uczeń z klasy czwartej C, Patryk Gałązka. Prosimy Patryka do nas. Samorząd uczniowski działał od września do dzisiaj. I będzie jeszcze działał w przyszłym roku szkolnym, ale w tym roku szkolnym za aktywną działalność w samorządzie uczniowskim otrzymuje przewodnicząca samorządu uczniowskiego Julia Słobodzian. Wyróżnienie w Międzynarodowym Konkursie Matematycznym otrzymał Michał Tomczyk. Prosimy Michała. Proszę, Michale, jeszcze raz. Oraz Monika Szer. Prosimy. Świetlica szkolna cieszy się ogromną popularnością wśród uczniów klas młodszych. Natomiast panie postanowiły przyznać tytuł i dyplom Złotego Świetlika. W tym roku szkolnym uczniem, który wzorowo zachowywał się i wzorowo uczestniczył w zajęciach świetlicowych, a zasługuje według nauczycieli na szczególne uznanie, jest Milena Głąbik. Prosimy Milenę. Mam zaszczyt oznajmić, że na zakończenie roku szkolnego 2012-2013 najwyższe wyniki w nauce, a mianowicie 4,42 ze wszystkich przedmiotów, uzyskała po raz kolejny klasa czwarta A. Prosimy bardzo przewodniczącą. Dla całej klasy na ręce przewodniczącej dyplom oraz puchar, który mimo wszystko nazywa się Przechodnik. Bardzo proszę. Gratulacje dla klasy czwartej A. W tym roku szkolnym najwyższą średnią ocen ze wszystkich przedmiotów, a jest to średnia niebagatelna, bo 5,6, uzyskała Julia Słobodzian z klasy piątej C. Brawa!
Jak przed tą nauką tu się schować? Kiedy mówią, że nie wolno wagarować. Słońce w zeszyt zagląda, hej, i wakacje już lada dzień. Lato, lato, daj ze słońcem się umówić. Przybądź szybko, bo ta szkoła mnie zanudzi. Jakieś wolne przydałoby się, człowiek w stresie nic nie uczy się. Lato, lato, daj ze słońcem się umówić. Przybądź szybko, bo ta szkoła mnie zanudzi. Lato, lato, daj ze słońcem się umówić. Przybądź szybko, bo ta szkoła mnie zanudzi. Lato, lato, daj ze słońcem się umówić. Przybądź szybko, bo ta szkoła mnie zanudzi. Lato, lato, tak już nie chowaj twarzy. Umów mnie ze słońcem tutaj dziś na plaży. Cza, cza, cza.